Pożar kościoła Najświętszego Serca Jezusowego w Lublinie to jedno z najpoważniejszych zdarzeń tego typu w regionie w ostatnich latach. Choć ogień nie przedostał się do wnętrza świątyni, skala zniszczeń konstrukcyjnych dachu jest ogromna. Wielowarstwowa budowa, obejmująca elementy stalowe, drewniane, żelbetowe oraz izolację z wełny mineralnej, znacząco utrudniła akcję gaśniczą i doprowadziła do poważnego osłabienia całej konstrukcji. Na miejscu przez wiele godzin pracowało ponad osiemdziesiąt strażaków działających w ekstremalnie trudnych warunkach pogodowych, przy temperaturze sięgającej minus dziesięć stopni Celsjusza. Ich działania pozwoliły jednak zapobiec najgorszemu scenariuszowi. Dzięki szybkiej reakcji proboszcza z kościoła bezpiecznie ewakuowano około pięćdziesięciu sześćdziesięciu osób. Nikt nie odniósł obrażeń. Choć wnętrze świątyni nie uległo spaleniu, z budynku prewencyjnie wyniesiono ruchome elementy wyposażenia, figury, obrazy oraz szaty liturgiczne. To działanie miało na celu ich ochronę przed ewentualnymi kolejnymi zagrożeniami oraz przed wpływem wilgoci i niskiej temperatury. Według wstępnych informacji dach kościoła będzie musiał zostać całkowicie rozebrany. Nadzór budowlany dopiero oceni, czy uszkodzeniu uległa również konstrukcja nośna obiektu. Jeśli tak się stanie, rozbiórka całej świątyni może okazać się konieczna. Życie parafii jednak nie zostało zatrzymane. Msze święte oraz zaplanowane chrzty odbywają się w sali duszpasterskiej, do której wejście prowadzi od ulicy Koźmiana. Wierni zostali również poinformowani o czasowym zamknięciu ulic w bezpośrednim sąsiedztwie kościoła. W odpowiedzi na tragedię archidiecezja lubelska zapowiedziała zbiórkę środków na remont i zabezpieczenie budynku. Odbędzie się ona w najbliższą niedzielę we wszystkich parafiach archidiecezji, dając wiernym możliwość realnego wsparcia odbudowy świątyni. Ten pożar pokazuje, jak kruche potrafią być nawet miejsca, które przez dziesięciolecia wydawały się niezmienne i bezpieczne. To także historia o odpowiedzialności, szybkiej reakcji i ludzkiej solidarności. Niezależnie od decyzji dotyczącej przyszłości budynku, najważniejsze jest to, że nikt nie zginął, a wspólnota parafialna nie została pozostawiona sama sobie. Jeśli chcesz być na bieżąco z ważnymi wydarzeniami, które poruszają i skłaniają do refleksji, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i udostępnij ten materiał. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.